Cześć, siemanko, z tej strony Los Santos. Nie było, była dłuższa przerwa na kanale, nie było filmów, spowodowane to było też tym, że nie miałem lepszego mikrofonu. Ten powinien być lepszy, powinna być lepsza jakość dźwięku, powinno być wszystko ok. Tak, na serwerze jesteśmy, no Metin 2 nagrywamy nadal, no ten kanał się opierał na Metinie. Nie wiem, jak będzie teraz aktywności, bo miało sporą przerwę, no zobaczymy. Serwer 4death.pl, jak widzimy. Godzina 14:22, Gino 1 lipca. Tak wygląda Gino. No. Ludzie są, biją się, biją się. Serwer PvP, serwer PvP. Na start dostajemy 200 level. Dokładnie dostajemy pierwszy level. Idziemy do handlarki i się widzimy. Pokażę wam, jak to działa. Tak się prezentuje. Tworzymy postać. Wchodzimy do gry. Widzimy się w grze. Ekipa serwera CJ, jedna osoba, prawdopodobnie. Na start dostałem, mówiłem, pierwszy level. Jeszcze tu są, widzę, sanki mogliby to przynajmniej zmienić. Mogliby to przynajmniej zmienić, tak, zestaw PvP, zestaw duży, zestaw duży. Dobra, lecimy, pokażemy, przedstawimy, o co mi chodziło z pierwszym levelem. No to lecimy sobie, jeździec z głową. Jeździec z głową, widzisz, dam ci 200 level, możesz jeszcze zrobić, przejść wyzwanie lub tylko dostać 200 level. Teraz się wywala, wchodzisz od nowa. I jak widzicie, w ten sposób mamy 200 level, nic ciężkiego. Dobra. No to zaczniemy sobie od wszystkich NPC-ów. Czarna elfica, co posiada, smoki, no rzeczy do ślubu, kadeki. Ciekawe, czy idzie ulepszyć kadeki. Nie wiem, zaraz sprawdzimy. Buty, pele. Szkło intuicji to jest jeszcze wymagane na jakimś serwerze? Nie. Nie, ale nie wiem, po co to jest, jak nowa technika jakaś. Nareszcie udało mi się opanować. Zuż 30 odłamków energii. Przenoś mi broń, biżuterię, no to sobie musicie poczytać. Chora Basia, zbroja wojownik. Widzicie, no jest tu od chuja tych zbroi, mogę wam tam kilka przedstawić. Widzicie, jest no od chuja, trzeba sobie patrzeć na bonusy. A żeby dobrze być, to pewnie trzeba sobie sprawdzić i się ludzi popytać, jaka zbroja jest na tym serwerze, no najlepsza. Zbroja ninja, zbroja sura, wiadomo, mamy kilka części, ja wam tylko tak tu z lepsze pokażę. Widzicie, tu się nawet bonami się różni, tak, czyli widzicie, no można robić klasówki, można robić 3. Aha. To jest fajne, ale tego nie założę. Dobra, my sobie w tym polecimy. Tu widzicie, jeździec z głową, biżuterię mamy u niej.
Mamy biżu. Już to gdzieś widziałem, ale nie wiem gdzie, ale wiem, że gdzieś już widziałem. O, kolczyki. Kolczyki, widzicie, na przykład możecie sobie zrobić set podkryta, tu na woju. No mówię ci, tu można sobie robić od chuja różnych setów, nie wiem, różne bony, jakie ci się podobają, sobie takie bony zrobisz. Sklep z broni. Sorry. Widzicie, też jest od chuja, też trzeba patrzeć na bonusy. Bo zauważcie, że na przykład pod jedną jest lód kryt, pod drugą lód szaman, no i pod trzecią znów szaman. Widzicie, to sobie, o, tak się to zaprezentowało, hihi. Chociaż ta broń mi nie przypadła do gustu. Dobra, no różne sety. O, ten jest kozacki. Kurwa. Ale jakoś tu wygląda, choćby był jakiś autorski, a w grze już tak, no za ciekawie to nie wygląda, szczerze powiedziawszy. Nie będę wszystkich setów pokazywał, bo to nie ma najmniejszego sensu. Wejdziecie, to się przekonacie. Jeżeli chcecie, można zrobić gildię. I oczywiście nie wiem, czy powiedziałem, na sam start jest do wygrania pod tym filmem mały VIP. Co daje mały VIP? Przedrostek VIP w grze i bonusy tam, loot i ten. Czyli bardzo dobrze, żeby zacząć grę na tym serwerze, o ile gracie możecie i o ile się nie gracie, to możecie. I co zrobić, żeby wygrać tak małego VIPa? Trzeba dać komentarz, obojętnie jaki, łapkę w górę i subskrypcję, zasubskrybować i najlepiej, żeby się gdzieś udostępnił ten filmik, gdzie chcesz. Tak. Jeżeli będzie powiedzmy 30 łapek w górę, to zrobię pod drugim odcinkiem dużych VIP-ów razy 2. Dobra? Dobra. Tak. Jeszcze co wam tu mogę pokazać? Kornole? Sztylety jakieś tutaj nie będą kozackie. Tak, może nawet są troszkę przysłonione. No ale leży. Kto chce, to sobie to bierze. No tutaj taki zwykły NPC typu handlarka, no co powinna mieć? Roski, 6, 7 widzę. 6, 7 to pewnie tu, co tu pisze, usuwa stosowanie to pewnie trzeba je wpierw mieć. A żeby tu skillem widzicie, żeby na P. A pewnie żeby mieć 6, 7, to wydropić lub item shop. Pomnik Boga, wejdź na arenę śmierci. Toczenie walki, patrzcie, tego chyba tu nie było, jak to byłem kiedyś. Można wskoczyć, jakaś tablica królów, tak, no i stroje. Ja sobie wezmę szermierza polski, bo jestem patriotą, tak, hihi. To co sobie ściągniemy. Stroje, część druga, tam były piłkarskie, to są świąteczne. Fryzury sobie sprawdzimy, damy sobie kozackiego irokezika, hihi.
Fryzur, których opcji nie ma, absolutnie są to stare szyfry z serwerów 2012. Fryzury, no i zwykłe podstawowe. Czyli pamiętaj o konkursie, który jest do wygrania mały VIP. Pamiętajcie, jak będzie dobra aktywność, to w drugim odcinku powyżej 30 łapek w górę będą dwa duże VIP do wygrania. Przypominam zasady konkursu: łapka w górę, komentarz obojętnie jaki, subskrypcja, musi być subskrybentem mojego kanału i najlepiej udostępnić ten filmik. Do zobaczenia na serwerze.